Kiedy Irina wyszła z klatki schodowej, pod pachą miała torbę z jabłkami, w jednej ręce plecaczek, w drugiej dłoń jednego z chłopców. Pozostałych dwóch szło trochę z tyłu, oglądając kałuże. Był koniec września, pachniało ziemią i mokrym żelazem. Sama, bez męża, z przybranymi dziećmi. No wariatka! Szepnęła głośno sąsiadka z pierwszego piętra, skulona w ciemnym płaszczu na ławce przed klatką. Druga tylko skinęła głową, jakby z góry się zgadzała. Irina słyszała. Słyszała każde słowo, każdą intonację, ale udała, że nic się nie stało. Nie była przyzwyczajona do wtrącania się w rozmowy, zwłaszcza takie. Całe życie Irina była niewidoczna, cicha, powściągliwa. W wieku 52 lat pracowała jako bibliotekarka w bibliotece rejonowej, znała na pamięć wszystkie księgozbiory, wszystkie książki, kochała porządek i ciszę. Po rozwodzie z mężem, a to było już prawie 10 lat temu, została sama. Potem zmarła matka. Dom zamilkł, w szafie nie było cudzych rzeczy, w kuchni obcych kubków. Tylko jej głos i jej kroki. Syn wyjechał na studia do innego miasta, potem tam został. Dzwonił, pomagał, ale żył już własnym życiem. Irina nie miała ani kota, ani przyjaciół, z którymi mogłaby dzielić wieczory. Tylko książki. I to coraz częściej już przeczytane po kilka razy. A potem to zobaczyła. To było w telewizji. Reportaż o tym, jak do domu dziecka trafiło trzech braci, porzuconych przez rodzinę. Matka zmarła, ojciec zniknął. Długo przebywali w szpitalu, potem w sierocińcu. Wszyscy bali się przyjąć od razu troje dzieci, a rozdzielać ich nie wolno było, trzymali się razem. Irina patrzyła na ten reportaż jak zaczarowana, z jakiegoś powodu nie mogła przełączyć. Coś ścisnęło ją w piersi, nie ze współczucia, nie, z poczucia, że już zna te dzieci. Jakby widziała je we śnie. A potem poszła i złożyła dokumenty. Nikomu nie powiedziała, ani synowi, ani koleżance. Po prostu to zrobiła. Minęły 2 miesiące. Wszystkie formalności zostały załatwione, dzieci zostały jej przyznane. Nikt nie wierzył, że sobie poradzi. Ale poradziła sobie. Teraz mieszkali w jej dwupokojowym mieszkaniu. Każdy chłopiec spał w swoim małym łóżku. Irina rano gotowała owsiankę, gotowała kompot, prasowała ubrania i co wieczór czytała bajki. Chłopcy marudzili, nie mogli zasnąć bez światła, czasem się kłócili, czasem płakali, ale wszystko to wydawało się częścią czegoś właściwego, żywego. Ale otoczenie było inne. Sąsiedzi patrzyli krzywo, a pewnego dnia ktoś wrzucił do skrzynki wiadomość. Nazbierali dzieci, a potem oddadzą z powrotem. Nie róbcie sobie wstydu. Noce Irina spędzała bezsennie, wpatrując się w sufit. Czasem wspominała tamten reportaż i myślała, a gdyby trafiły do kogoś innego? A gdyby je rozdzielili?
Nie. Zrobiła wszystko jak należy. Rano, naciągając chłopcom czapki na głowy, znów wyszła na podwórko. Liście chrzęściły pod nogami. Jeden z chłopców chlapnął się w kałuży. Irina drgnęła, ale nie zganiła go. Rączki tylko potem umyj, dobrze. Powiedziała łagodnie. Uczyła się być matką na nowo, jakby pierwszy raz w życiu. I choć czuła na plecach spojrzenia, choć w duszy gromadziły się zmęczenie i niepokój, wiedziała, te dzieci są teraz jej. Na zawsze. Na początku Irina żyła jak w biegu. Dzień zaczynał się o 6 rano. Wstać, umyć się, ugotować kaszę, obudzić chłopców, ubrać ich, znaleźć but, który każdego wieczoru trafiał pod kanapę. Potem krzyki, łzy, ktoś nie chce myć zębów, ktoś znowu zmoczył spodnie. Wszystko to na tle własnego niedosypiania, a czasem i gorączki. Rozumiała, że nie będzie łatwo. Ale rzeczywistość okazała się gęstsza, głośniejsza i bardziej chaotyczna, niż wydawało się z telewizji. Dzieci były różne. Jedno, ostrożny Milczek, często zamykało się w sobie. Drugie, rozrabiaka i nie do upilnowania. Trzecie, ciągle marudziło, jakby szukało pretekstu, by być w centrum uwagi. Ale wszystkich łączyło jedno – strach przed samotnością. Nawet nocą nie potrafili spać w ciemności, a w ciągu dnia starali się trzymać blisko Irini. Sprawdzali ją, jakby do końca nie wierzyli, że ona będzie na zawsze. W przedszkolu Irina czuła się obca. Wychowawczynie były uprzejme, ale powściągliwe. Rodzice innych dzieci, ostrożni i obojętni. Raz na zebraniu rodziców jakaś kobieta powiedziała na głos, patrząc na Irinę. Teraz taka moda na dzieci adoptowane, a za parę lat znowu do domu dziecka oddadzą. Irina nie odpowiedziała. Tylko spuściła wzrok i powoli poprawiła pasek torebki. Nie była przyzwyczajona się tłumaczyć. A potem były wizyty u lekarzy, zwykłe, kontrolne. Ale nawet tam czuła, jak ją obserwują. Pediatra, przeglądając karty, zapytała, nie kryjąc sceptycyzmu. Czy pani naprawdę rozumie, na co się decyduje? Trzech chłopców, każdy może mieć coś innego. Psychikę, nawyki, traumy. Irina skinęła głową i cicho odpowiedziała. Rozumiem, ale się nie boję. Noce Irina spędzała w kuchni, nasłuchując ich oddechów. Czasem któryś z chłopców płakał przez sen. Wstawała, przykrywała go, głaskała po plecach, szeptała. Jestem tutaj. Nigdzie nie pójdę. Czasem samej chciało jej się płakać. Nie z litości do siebie, z bezsilności, z niepokoju, z tego, że nie wiedziała, czy da radę. Ale rano znów wstawała i szła gotować owsiankę.
Z czasem dzieci zaczęły się zmieniać. Powoli. Jeden zaczął częściej się śmiać, drugi patrzeć w oczy, trzeci nazywał ją już nie ciocią, a mamą. Po raz pierwszy zabrzmiało to, gdy szli z przedszkola. Wychowawczyni zapytała: gdzie jest twoja mama? A chłopiec, ściskając jej dłoń, pewnie odpowiedział: tutaj jest. Irina o mało nie zapłakała. A jednak otoczenie pozostało surowe. Nie rozumiała, dlaczego tak jest. Dlaczego świat stał się tak okrutny, tak głuchy. Ale nie poddawała się. Zaczęła czytać o psychologii sierot, oglądała webinary, konsultowała się z psychologiem, prowadziła dziennik, kto jak reaguje, co pomaga, a co nie. Uczyła się być matką na nowo. W wieku 52 lat. A potem mały, ale ważny moment. Przyszła po chłopców trochę później niż zwykle, zajrzała przez okno i zobaczyła, wszyscy trzej siedzą na dywanie, objęci. Jeden szeptał do drugiego. Nie bój się. Mama przyjdzie. Zawsze przychodzi. Irina stała za szybą i czuła, jak zapiera jej dech. To było właśnie to, dlaczego dawała radę. Dla tych słów. Dla tej wiary. W następnym tygodniu pod jej dom podjechał czarny samochód. Samochód wyróżniał się. Wysiadł z niego mężczyzna. Wysoki, siwy, z zadbaną bródką, w drogim płaszczu. W rękach trzymał skórzaną teczkę. Podszedł do Irini, która właśnie wracała z poczty. Pani Irina Wiktorowna, zapytał, lekko pochylając głowę. Czy mogę panią na chwilę zatrzymać? W jej głowie przemknęło. Opieka społeczna, pomyłka, ktoś chce odebrać dzieci. Ale mężczyzna szybko pokazał legitymację. Prywatny prawnik. Reprezentuje rodzinę Woroncowów. Czy to nazwisko coś pani mówi? Pokręciła głową. Chciałbym porozmawiać z panią na osobności. To dotyczy pani dzieci. Irina długo nie mogła zebrać myśli. Najpierw sama rozmowa przy domu, krótkie spotkanie, uporczywe zaproszenie do biura. Potem bezsenna noc. Myśli kotłowały się. Naprawdę chcą je odebrać. Naprawdę przez cały ten czas ktoś szukał dzieci. W głowie przewijały się najróżniejsze scenariusze. Ale jedno postanowiła stanowczo. Jeśli pojawi się choć cień zagrożenia, będzie walczyć do końca. Następnego dnia przyszła do biura wskazanego na wizytówce. Wysokie hali, szklane drzwi, ochrona w mundurach. Irina czuła się nieswojo, jakby trafiła nie do swojego życia, ale była spokojna. Prawnik, ten sam, który podszedł do niej pod domem, odprowadził ją do gabinetu. Bez zbędnych słów zaproponował, by usiadła, nalał jej wody. Jego twarz pozostała powściągliwa, ale nie chłodna, raczej pełna szacunku.
Pani Irino Wiktorowna, zaczął, rozumiem, że cała ta sprawa może panią niepokoić, więc powiem od razu najważniejsze. Nikt nie zamierza pani niczego odbierać. Pani prawa jako adopcyjnej matki są niepodważalne. Wszystko jest prawidłowo i ostatecznie sformalizowane. Irina milcząco skinęła głową, jakby wewnętrznie odetchnęła. Prawnik kontynuował. Reprezentuję rodzinę Woroncowów. Kilka miesięcy temu nasza fundacja zaczęła szukać możliwych krewnych trójki dzieci, które, jak się dowiedzieliśmy, trafiły do domu dziecka. Niestety, kiedy je odnaleźliśmy, proces adopcyjny był już zakończony. Wyjął teczkę, starannie rozłożył dokumenty. Długo nie mogliśmy ich znaleźć. Ich matka, nasza klientka, zginęła razem z ojcem. A wszystko było skomplikowane. Ojciec zniknął niemal od razu, w dokumentach podał fałszywe dane. Ale dzieci są wnukami jednego ze znanych mecenasów. Kiedy dowiedział się, gdzie się znajdują, nalegał, abyśmy nawiązali kontakt. Nie dla konfliktu, dla pomocy. Irina słuchała, nie przerywając. W myślach przemknęło. To dlatego dzieci miały takie piękne oczy. To dlatego kiedyś w przedszkolu wychowawczyni powiedziała takie szlachetne rysy twarzy. Wtedy nie zwróciła na to uwagi. Wiemy, kontynuował prawnik, że nie tylko przyjęła ich pani do domu, ale dała im miłość, troskę, stabilność. Dlatego nasz klient prosił, aby przekazać, nie rości sobie żadnych praw. On po prostu chce, żeby dzieci miały wszystko, czego potrzebują i żeby pani, ich matka, nie była w tym sama. Wyjął jeszcze jeden dokument. To nie jest dokument prawny, raczej propozycja. Gotowi są zapewnić pani pomoc, nianię, logopedę, psychologa, możliwość odbycia kursu rehabilitacyjnego dla dzieci, wsparcie finansowe, jeśli będzie taka potrzeba. Irina długo patrzyła na dokument. Myśli kłębiły się w jej głowie. Potem zapytała. Ale dlaczego? Dlaczego teraz? Bo zobaczył, że pani nie zrezygnowała, choć mogła. Poradziła sobie pani tam, gdzie inni BY się poddali. I teraz uważa panią za część swojej rodziny. Nawet jeśli nie jesteście spokrewnieni krwią. Tydzień później Irina przyjechała z dziećmi do fundacji. Przyjęto ich ciepło, bez sztuczności, bez pokazowego współczucia. Tylko uśmiechy, uwaga i troska. Chłopców od razu zaprowadzono do sali zabaw z miękkimi dywanami, klockami, książkami, a Irinie zaproponowano herbatę. Tam, w fundacji, poznała tego właśnie mężczyznę. Tego, który nalegał na udzielenie pomocy. Był starszy od niej o jakieś 20 lat, w eleganckim garniturze, ale z łagodnymi oczami. Pierwsze, co powiedział, to: dziękuję, że zgodziła się pani spotkać. Nie szukam konfliktu.
Szukam możliwości. Możliwości, żeby być obok. I jeśli pani pozwoli, chciałbym być tym, kto będzie obok. Nie zamiast, tylko obok. Od tego dnia zaczął pojawiać się częściej. Na początku po prostu pomagał. Przywoził zakupy, dopytywał, jak idzie w szkole. Potem przychodził na święta, odwoził dzieci na zajęcia, zabierał na weekendy na wieś. Nie padły wielkie słowa, nie nazywali tego związkiem, ale Irina czuła, z nim jest łatwiej. Nie wymagał, nie narzucał się, nie próbował kupić zaufania. Po prostu był. A dzieci? Dzieci zaakceptowały go szybko. Jeden nazwał go dziadkiem, drugi przyjacielem mamy, a trzeci szeptał jej do ucha. On jest dobry. Jest przy nim ciepło. Irina patrzyła na to wszystko i myślała. Naprawdę kiedyś bałam się, że sobie nie poradzę. Minął rok. Wydawało się, że to było całkiem niedawno, kiedy Irina wypełniała te same dokumenty w opiece i nie mogła uwierzyć, że powierzono jej troje maluchów. A teraz każdy dzień zaczynał się od kroków na korytarzu i ciepłych rączek na policzkach. Chłopcy podrośli, nie tyle wzrostem, co duchem. Stali się spokojniejsi. Czasem oczywiście psocili, inaczej być nie mogło, ale w ich oczach nie było już tej ostrożności jak dawniej. Była tam pewność, w domu jest bezpiecznie. Irina czuła, jak jej życie wypełnia się sensem. Nie uciekała już z domu, żeby zdążyć przeżyć coś dla siebie. Przeciwnie, chciała być w tym wszystkim. Smażyć im naleśniki, szukać zaginionego buta, czytać książeczki, gdy któreś zachorowało. Nawet zmęczenie przyjmowała z radością, bo wiedziała, to nie pustka, to życie. Uroczystość w przedszkolu była dla niej nieoczekiwanym kamieniem milowym. Trzech chłopców w jednakowych białych koszulach, z kokardkami pod szyją, trzymało się mocno za ręce i recytowało wiersz. Głosy im drżały, ktoś się mylił, ale Irina patrzyła i czuła, jak ściska ją w środku. Nie ze strachu, ale z dumy. Na sali było wielu rodziców, ktoś nagrywał telefonem, ktoś szeptał. A obok niej spokojnie i cicho siedział ten sam mężczyzna, nie w garniturze, bez teczki, tylko w swetrze, z oczami pełnymi ciepła. Nie robił wielkich gestów, nie łapał spojrzeń, tylko patrzył na dzieci z taką samą dumą jak ona. Po uroczystości nie spieszyli się do wyjścia. Wypili herbatę w szkolnej stołówce, porozmawiali z nauczycielką. W drodze do domu omawiali dziecięce prace. Irina czuła, są jak rodzina. Nie na papierze, nie według formalności, ale w istocie. Mężczyzna teraz często bywał u nich, przynosił zakupy, odbierał dzieci z zajęć dodatkowych, organizował wycieczki. Nigdy nie stawiał się ponad nimi. Wręcz przeciwnie, radził się Irini, słuchał, był obok. Irina nie nazywała go partnerem. Nie został jej mężem, nie oświadczył się, ale był kimś, na kim można było się oprzeć. I to nie tylko moralnie.
Współpracowali dalej z fundacją. Chłopcy chodzili do logopedy, uczęszczali do ośrodka rehabilitacyjnego. W domu pojawiła się niania, nie codziennie, ale jako pomoc. Zrobiło się lżej. Irina nie zasypiała już ze skrajnym zmęczeniem. Zyskała czas i dla siebie, i na książki, i na chwilę ciszy. Wciąż pracowała w bibliotece, nie odeszła z pracy. Nawet nie chciała. Koleżanki traktowały ją z szacunkiem, czytelnicy z serdecznością. A na jej biurku stały trzy rysunki. Słońce, dom, postać w sukience i podpis dziecięcym pismem dla naszej mamy. Sąsiedzi już nie szeptali za plecami. Ktoś nawet przyniósł dzieciom cukierki. Ktoś inny, spuszczając wzrok, powiedział kiedyś: Przepraszamy, myliliśmy się. Irina nie chowała urazy. Po prostu żyła. Każdego dnia, od rana do wieczora, obok chłopców, z ich troskami, z domowymi sprawami. Bez zbędnego hałasu, bez patosu. Czasami, gdy wieczór cichł i w domu było słychać tylko oddechy śpiących dzieci, podchodziła do okna. W głowie przelatywały wspomnienia. Tamta ławka przed klatką, pierwsza wizyta w przedszkolu, wiadomość w skrzynce pocztowej. To wszystko było, ale teraz to już przeszłość. A obok ciche puk, puk do drzwi. Mężczyzna przynosił świeży chleb, albo zostawiał słoiczek dżemu, albo po prostu stał na progu i mówił: Mogę chwilę posiedzieć obok. Irina kiwnęła głową bez słowa, bo wiedziała, być obok można, a czasami trzeba. I wszystko, co wcześniej wydawało się słabością, samotność, wiek, strach, teraz stało się siłą. Nie została sama. Nie poddała się. Stała się tym, kim zawsze była. Po prostu wcześniej nikt tego nie zauważał. Teraz zauważyli.